Warsztaty kulinarne, kuchnia żydowska, kuchnia izraelska, czyli nawiązanie do pewnej tradycji. Wyjaśniliśmy sobie, że te same dania jadano w Suchowoli w domach żydowskich, tatarskich i, i, i chrześcijańskich, tylko one się inaczej nazywały, bo kugel to babka ziemniaczana, kreplechy to pierogi bądź kołduny i tak dalej, i tak dalej. A z uwagi z powodów technicznych i, i żeby w miarę sprawnie to dzisiaj przebiegało i zdrowo, postanowiliśmy zrobić humus, czyli bardzo popularne, popularną potrawę na całym Bliskim Wschodzie, ale na szczęście coraz popularniejsza również w Polsce, bo jest bardzo zdrowa i, i prosta do przygotowania. Będzie baba ganusz, nazywa się troszeczkę egzotycznie, a to są po prostu e, wcześniej grillowane bakłażany, blendowane z pastą tahini, do dekoracji e, ziarenka granatów, e, kolendra i no oczywiście czosnek, tak jak w każdym z tych. I trzecie danie, które przygotujemy, to, to, będą, to będzie coś, co się nazywa latkesy. To są w gruncie rzeczy placki ziemniaczane, tarte na, ziemniaki tarte na troszeczkę grubszej tej płytce, które są nieodzownym daniem w trakcie święta Hanuka, czyli święta świateł. Latkesa w gruncie rzeczy placki ziemniaczane. Zostało nam troszkę tahini, czyli pasty sezamowej i jest tutaj jedna koleżanka, no, że tak powiem, młoda wiekiem. W związku z powyższym dla niej specjalnie, ale i dla Państwa pozostałych przygotowaliśmy najzdrowszą chałwę, czyli po prostu tahini i syrop daktylowy, czyli pasta sezamowa mieszana z syropem daktylowym. Mam nadzieję, że pani się załapie również i proponuję, żeby pani spróbowała. I to wszystko, a ważne, żeby pamiętać, że, że, że kuchnia była nieodzownym elementem tradycji y, związanej z, z religijnością, ale również z tym światem, w którym, w którym żyli.
Raj, poezja.